Cześć, witam wszystkich miłośników wędkarstwa, zatem sympatyków kanału Fishing Way Channel. Słuchajcie, dzisiaj wybrałem się, jak widzicie, na ryby, ale dzisiaj minimalizacja sprzętowa. Podbierak, jedna wędeczka, pikerek, wiaderko z zanętą, plecak i to tyle. Dzisiaj będę łowił tutaj na naszym kanale, jest to woda no kill, także tutaj się ryb nie zabiera. Jest to odcinek bardzo uczęszczany przez Straż Społeczną i nie tylko. Także bardzo nas to cieszy. Jak widzicie, jestem sam, niestety Jurka dzisiaj ze mną nie ma. No oczywiście zajmuje się wnukiem. No i tak to chyba w tym roku będzie wyglądało, że <laughs> większość czasu będę musiał sobie radzić sam. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Powiem wam, pogoda ma być zmienna, ale jest plus 9 stopni. Ale to mówię wam, ta pogoda jest w tym roku trochę zwariowana, bo jest połowa marca, a to tak, przymrozek, 3 dni, później znowu 2-3 dni ocieplenia i tak w kółko. Raz tak, raz tak, raz tak, raz tak, że ta pogoda nie jest ustabilizowana. A co z tego dzisiejszego dnia wyjdzie, zobaczę. Głównie się nastawiam tutaj na klenia i będę łowił tylko i wyłącznie na chlebek. I to tyle z mojej strony. Tyle wstępu, a ja zaraz się tutaj rozłożę i zobaczymy, czy się uda coś złowić dzisiaj. Trzymajcie się, na razie. Słuchajcie, zestaw ten sam, prosty. Tutaj przypon około 40 cm, żyłka główna 0,18, przypon 0,14, ciężarek 20 gram, hak szóstka. No i tutaj, jak widzicie, w wiaderku mam. W domu sobie przygotowałem chleb tostowy, namoczyłem, odcisnąłem nadmiar wody, no i rozrobiłem i tyle. I tutaj skóreczka z chleba, widzicie, zakładam w ten sposób. Biorę tu od miąższu, no, wbijaj się. No i przebijam na wylot. Zobaczcie, tak to wygląda. No i tutaj zarzucę, poczekam. Najpierw będę tutaj obławiał trochę bliżej, później na środku i później pod tamten brzeg będę rzucał. I tak 3 miejsca tutaj obłowię, z tym, że no, trzeba poświęcić 10-15 minut na jednej miejscówce. Przykładowo tutaj jest rynna taka zaraz niedaleka na środku, tam trochę głębiej, z drugiej strony też jest taka rynna, także będę tam próbował. No i trochę będę nęcił, nie za dużo, tym właśnie namoczonym chlebem tostowym i to tyle. I zobaczymy.
Dosłownie rzucę tam jedną, dwa razy, dwie nieduże. O, dosłownie tyle, żeby to tam trochę posmużyło i tyle. No i co? Czekamy. Oby się coś wydarzyło. Słuchajcie, pół godziny minęło. Tutaj na tym miejscu, jak widzicie, zarzucony pikerek. <laughs> I wam powiem, na razie nawet brania nie było, także jeszcze poczekam, może jakieś 5-6 minut i będę się przemieszczał kawałek dalej. W drugą stronę tam mam tu jeszcze takie 3-4 stanowiska do obłowienia i poszukam tej ryby, no bo <laughs> jak na razie to się nic nie dzieje. A szkoda, pogoda fajna. Chciałoby się coś już wyjąć znowu. Stęskniłem się, powiem wam, za tymi kleniami, ale jak na razie lipa. Piękna pogoda, co z tego, a ryba nie bierze, jak na razie. No zobaczymy, mamy jeszcze 4 godziny łowienia mam, także spokojnie myślę, że dam rady. Oby coś się zadziało. Jest rybka. Wejdzie w te zaczepy. A jest ładny kleniu. A jest. Sztyce. Chodź tu. Jest mój. Ładna kluska. Piękny. Piękny jest.
Zobaczcie, jaki ładny. No, pokaż się. Żeś mi się tutaj przewinął. Zobaczcie, jaki klenio. Piękny, co? Świetny. A, myślę, że gdzieś nie chce się mi go mierzyć, bo szkoda mi czasu. Ale myślę, że koło 45 cm to ma. Zobaczcie, jaka kluska. Przepiękny jest. Zaraz go wezmę w podbieraku, tutaj wypuszczę. Zobaczcie, jaka fajna miejscówka tutaj. I udało się wyhaczyć takiego przepięknego klenia. Wspaniały. No i na sztycy go tutaj wypuszczę. Tak. Świetnie. No, żeby się tam tylko nie skąpał. Ale piękny kleniucha. No. Zaraz się wypuścimy, gościu. Ale piękny. Piękna kluska. No. Odpływaj sobie. Proszę. Hop. I już sobie poszedł. Na poprzedniej miejscówce, słuchajcie, nie miałem brania. Siedziałem tam prawie 45 minut. Teraz wybrałem następną miejscówkę tutaj. Jak widzicie, fajna miejscówka. No i dało się w końcu wyciągnąć pięknego klenia. 40 ponad centymetrów na pewno miało, zresztą żeście widzieli, jaka fajna kluska. Coś wspaniałego. Oby tak dalej. Jeszcze będę zadowolony, jak wyjmę jeszcze jednego lub dwa, to wtedy będę cały happy. A zrobimy sobie przerwę na kawę i obserwujemy szczytówkę. Zobaczymy, jak będzie.
Powiem wam, cisza się zrobiła teraz, jak nie wiem co, uspokoiło się, nie ma wiatru, niebo się zaciągnęło, nie, słoneczko też nie świeci, przedtem świeciło, ale to jest właśnie dobra pogoda na ryby. A rolnicy już tutaj prace polowe prowadzą, także <laughs> chyba ten traktor słyszycie, a ja tu sobie siedzę i jest przyjemnie. Słuchajcie, kończę dzisiejszą wyprawę moją nad kanałem, tak jak mówiłem na wstępie, także <laughs> jestem zadowolony, udało się wyhaczyć rybę, także happy jestem. No powiem wam, nie jest prosto jeszcze o tej porze wyciągnąć rybę, po prostu ta woda jest zimna jeszcze, to wszystko jeszcze śpi, jak się to mówi. Tak jak mówię, jest połowa marca, ale te skoki temperatury są naprawdę duże, także ta ryba jeszcze nie współpracuje tak jakbyśmy to sobie życzyli. Ale udało się, jestem pozytywnie zadowolony. No, trzeba czekać jeszcze, jak mówię, na tą pogodę. Przyjdzie ocieplenie, jak się zrobi konkretna woda się dogrzeje, to wtedy ta ryba będzie lepiej z nami współpracowała. Także było fajnie. Jeżeli wam się film spodobał, to proszę oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No jak zwykle zapraszam do oglądania naszych następnych filmików z nadwody i zobaczymy, jak ten sezon będzie wyglądał w dalszej części. Cześć, trzymajcie się.